Hej kochani, dawno mnie nie było na moim kanale. Przepraszam was bardzo, kochani, ale ja piszę książkę i w związku z tym mam trochę mniej czasu. Mam nadzieję, kochani, że mi to wybaczycie. Spróbuję nagrywać filmiki bardziej regularnie. No, a teraz do rzeczy. Chciałam wam powiedzieć, że no. Chciałam porozmawiać o wydaniu książki. Czy warto wydać? Bo, kochani, ja swojej książki nie wydaję. Ja piszę do szuflady. Pisanie do szuflady jest dobre z kilku powodów. Po pierwsze, nie trzeba się martwić o plagiat. Po drugie, jeżeli użyjecie prawdziwego imienia i nazwiska w książce, czy imienia i nazwiska celebryty, czy kogoś z waszej rodziny, nie musicie się martwić, bo nie wydajecie. Po trzecie, jeżeli pożyczycie sobie do swojej książki jakąś scenę z innej książki, to nie musicie się martwić, że ktoś oskarży was o plagiat. Z tych powodów, które wam powiedziałam, ja nie zamierzam wydawać swojej książki i będę pisała do szuflady. Chyba nigdy jej nie wydam, bo ja, kochani, nie piszę, żeby wydawać, tylko ja piszę, kochani moi, dla przyjemności. Jeszcze jeden plus tego, że nie wydajecie. Nie musicie się martwić opinią innych.
Tak. No bo tylko wy będziecie czytać waszą książkę. Także no. Ja dlatego, co wam powiedziałam, z tych powodów. Po pierwsze, że nie muszę się martwić o plagiat. Po drugie, że nie muszę się martwić, jak pożyczę sobie scenę z innej książki. I po trzecie, że nie muszę się martwić opinią innych. Po czwarte, że nie muszę się martwić, jak na przykład wykorzystam nazwisko osoby, kogoś z mojej rodziny albo kogoś tych, że ktoś o mnie oskarży o coś. Z tych powodów, kochani, ja nigdy nie wydam książki. Pisanie do szuflady jest naprawdę bardzo dobre. Ale jeżeli wy chcecie wydać swoje książki, jeżeli piszecie, to proszę bardzo. Ja swoich nigdy nie wydam. To się raczej, kochani, nie zmieni. No, subskrybujcie, lajkujcie, kocham was. Pa!